Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie. Nazywam się Mirella Panek-Owsiańska, jestem członkinią zarządu Fundacji Szkoła Liderów i dzisiaj mam wielką przyjemność rozmowy z panem Michałem Guciem, wiceprezydentem miasta Gdynia, które to miasto jest finalistą w kategorii Demokracja w konkursie Innowacje w Polityce, a projektem, który dotarł do finału, jest projekt UrbanLab. Dzień dobry, panie prezydencie.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Na początku bardzo serdecznie zapraszam Państwa na krótki film o projekcie, który jest laureatem i finalistą konkursu. Panie prezydencie, proszę opowiedzieć nam o tym projekcie. Skąd się wziął pomysł? Kto był inicjatorem? Jak to się zaczęło i tak naprawdę na jaki problem społeczny ten projekt Państwa odpowiada?
Projekt UrbanLab to przedsięwzięcie, które kreuje miejsce spotkań, miejsce dyskusji, ale nie tylko miejsce w sensie fizycznym, ale również miejsce w sensie przestrzeni mentalnej do tego, by o problemach miasta, o wyzwaniach, przed którymi stoi miasto i jego mieszkańcy, dyskutować w szerokim gronie. Nie tylko gronie urzędników, ale żeby była to dyskusja, do której zapraszamy mieszkańców, organizacje pozarządowe, przedsiębiorców, innowatorów, działaczy społecznych, żeby każdy, kto dostrzega wyzwania stojące przed społecznością, jaką jest miasto, miał szansę zarówno diagnozowania tych wyzwań, ale również podpowiadania odpowiedzi. I UrbanLab jest pomysłem, by takie miejsce i takie procedury zaistniały w strukturach miasta, po to, by strategia rozwoju miasta, by kierunki rozwoju nie były wyłącznie emanacją pomysłów urzędniczych, ale by były właśnie szeroko przedyskutowane, by zetrzeć poglądy różnych grup społecznych i dopiero później wypracować rozwiązania. Skąd się wziął cały projekt? Tak naprawdę jego historia jest dosyć długa, bo sięga początków funkcjonowania Pomorskiego Parku Naukowo-Technologicznego w Gdyni. Parki technologiczne kojarzą nam się zwykle z przedsiębiorczością, nowoczesnymi technologiami. Tak jest w Parku Gdyńskim. W tym parku funkcjonują trzy moduły, a mianowicie moduł biotechnologii i ochrony środowiska, moduł wzornictwa przemysłowego i moduł ICT, czyli szeroko rozumianych technologii teleinformatycznych. I właśnie w ramach tego parku, który miałem przyjemność od początku, że tak powiem, tworzyć, inkubować i później odpowiadałem za jego rozwój.
Którego roku? Od którego roku?
Park powstał w roku 2005, natomiast gdzieś w okolicach roku 2010 pojawił się taki pomysł, że właściwie dlaczego park technologiczny, który ma być synonimem nowoczesności, ma się skupiać wyłącznie na rozwiązaniach technologicznych i wyłącznie na rozwiązaniach takich powiązanych z wątkami gospodarczymi, z wątkami przedsiębiorczości. I wtedy właśnie pojawił się pomysł, by obok tych trzech modułów parku powołać jeszcze czwarty, a mianowicie moduł innowacji społecznych. Czyli krótko mówiąc, żeby w jakiś sposób zakotwiczyć w filozofii parku technologicznego również wątki społeczne i stąd właśnie ten moduł innowacji społecznych, który zaczął się bardzo dynamicznie rozwijać. Okazało się, że jest szereg projektów, pomysłów, które nie są powiązane tylko z technologiami, ale powodują zmianę społeczną, dają szansę na zmianę rzeczywistości miasta, na poprawę jakości życia mieszkańców. W związku z tym ten moduł innowacji społecznych z czasem przekształcił się w odrębną jednostkę budżetową Laboratorium Innowacji Społecznych i właśnie w ramach działań Laboratorium Innowacji Społecznych w pewnym momencie pojawiło się takie myślenie, że być może różne takie niepowiązane ze sobą projektowe działania powinniśmy scalić właśnie w pewien system i akurat tak się złożyło, że w tym samym czasie pojawiła się na poziomie Ministerstwa Funduszy, pojawiła się myśl, by inkubować w Polsce Urban Laby. I jakby akces, który złożyła Gdynia, został przyjęty i w ramach projektu realizowanego wspólnie właśnie z Ministerstwem Funduszy oraz Instytutem Rozwoju Miast i Regionów zainaugurowaliśmy ten projekt, czyli właśnie taki projekt stworzenia przestrzeni do dyskusji, ale co ważne, nie tylko do dyskusji, ale do wytwarzania rozwiązań, testowania tych rozwiązań i wdrażania ich w rzeczywistości miejskiej.
A czy w takim razie jakieś jedną przykładową innowację społeczną, która właśnie tam została przedyskutowana, wyinkubowana, mógłby Pan nam przedstawić?
No tak, z czego tu wybrać, bo tak jak mówię, historia jest długa, ale może sięgnę do tych świeżych działań. Mianowicie pojawił nam się taki pomysł dotyczący, on jest powiązany z siecią przystani, to są takie domy sąsiedzkie funkcjonujące na terenie Gdyni. No i w jednym z tych domów sąsiedzkich mieszkańcy zaproponowali, żeby zorganizować akcję dotyczącą zbierania zużytych, niepotrzebnych już ubrań i następnie, żeby w takim lokalnym otoczeniu jednej z dzielnic, właśnie tam, gdzie jest zlokalizowany ten dom sąsiedzki, zaprosić sąsiadów, mieszkańców, by przetwarzali te niepotrzebne już ubrania na jakieś użyteczne przedmioty. I tutaj pojawiło się kilka wątków jednocześnie, bo pojawiły się zarówno wątki tego reuse, czyli takiego drugiego życia nadawanego rzeczom, które normalnie trafiłyby na wysypisko śmieci, a więc wątki ekologii. Pojawiły się bardzo fajne wątki sąsiedzkie, takiej, że tak powiem, no, wspólnoty sąsiedzkiej i wspólnego działania, poznawania się sąsiadów. Pojawiły się wątki wspierania bezdomnych zwierząt, bo między innymi szyte były posłania do Ciapkowa, czyli gdyńskiego schroniska dla bezdomnych zwierząt. I to wszystko jakby połączone i sukces tak naprawdę tego przedsięwzięcia, bo tutaj, no mówię, wszyscy uczestnicy byli jakby z tego, byli tym zafascynowani, spowodował, że rozpoczęło się właśnie w ramach Urban Labu takie myślenie, co z tym dalej zrobić. I w tej chwili realizujemy taki projekt miejskich krawców, a mianowicie właśnie przygotowujemy osoby, takich moderatorów, którzy w różnych częściach miasta będą zachęcali mieszkańców do tego typu działań i właśnie budowali i tą świadomość ekologiczną, i te działania sąsiedzkie, po to, by upowszechniać to, no i można powiedzieć długofalowo prowadzić do tego, że społeczność lokalna jest lepiej zintegrowana, że bardziej dba o środowisko, czyli krótko mówiąc, że w mieście jest lepiej.
A z perspektywy właśnie urzędu i pana funkcji, co ten projekt zmienił, co on wniósł? Czy faktycznie taką zmianę na poziomie miasta jakoś można zauważyć?
Tak, można zauważyć, ponieważ to jest tak, że zasadniczo zarządzanie miastem wymaga ciągłego dialogu z mieszkańcami, ciągłego dialogu pomiędzy różnymi grupami. No, myślę, że ci samorządowcy, którzy tego nie respektują, zwykle kończą działalność po jednej kadencji. Natomiast i ten dialog, on się oczywiście od dawna odbywał, natomiast on był jakby raczej sumą różnych działań. To, co się dzieje w ramach Urban Labu, to zbudowaliśmy jakby bardziej usystematyzowane narzędzie, ale też otwierające nowe możliwości, bo Urban Lab jest też fizycznie przestrzenią, to jest konkretne miejsce w centrum miasta, gdzie ci ludzie mogą się spotkać, czyli zaprosiliśmy właśnie tych innowatorów, inicjatorów, aktywistów do tego, żeby do tego miejsca <clears throat> przybywali, żebyśmy wspólnie <clears throat> wymieniali poglądy, żebyśmy wnosili nowe perspektywy, zgłaszali nowe potrzeby i na podstawie takich diagnoz później tworzyli listę wyzwań, ale od razu też szukali rozwiązań. I to, co jest ważne w Urban Labie, to to, że my te rozwiązania staramy się bardzo szybko testować. Normalnie jest tak, że jak się pojawiają jakieś głosy oddolne od mieszkańców i tak dalej, słuchamy ich, zastanawiamy się, co z nimi zrobić, no i tak powiem, jeżeli te głosy trwają przez jakiś dłuższy czas, no to faktycznie zaczyna się pracować nad rozwiązaniami, które mogłyby w jakiś sposób się do tego odnieść. Natomiast tutaj w Urban Labie jest taka jakby akcja-reakcja, czyli krótko mówiąc, zapraszamy do dialogu, do dyskusji nad różną tematyką, ale od razu staramy się z tego wyciągnąć konkretne pomysły, konkretne projekty. W Urban Labie sobie też tworzyliśmy takie tematyczne zagadnienia. Jak zaczynał Urban Lab działać, to sobie powiedzieliśmy, priorytetowo potraktujemy wątki dotyczące partycypacji. I <clears throat> były utworzone różne właśnie takie grupy dyskutujące o tym, jak zwiększyć partycypację mieszkańców w życiu miasta. Później pojawił się wątek adaptacji do zmian klimatu i znowu to były i grupy eksperckie, i grupy mieszkańców, i taki mamy program takich aktywistów, program kompetencji miejskich to się nazywa. Zapraszamy, robimy otwarty nabór, zgłaszają się gdynianie, dajemy im taki background w postaci informacji, na przykład właśnie na temat wątków adaptacji do zmian klimatów, w ogóle z czym to się wiąże, jakie miasto podejmuje działania, ale później prosimy ich o dyskusję, o dialog i o proponowanie nowych rozwiązań. Więc potem był ten wątek adaptacji do zmian klimatów, no i potem rozpoczęła się pandemia, która zupełnie przebudowała całe funkcjonowanie Urban Labu, bo nagle okazało się, że mamy jeszcze dodatkowe wyzwanie związane z tym, że musimy się spotykać, chcemy się spotykać, ale to wszystko trzeba robić zdalnie i trzeba było wypracować no jakby nowe narzędzia, więc to był taki dodatkowy impuls. No i w tej chwili też Urban Lab między innymi właśnie pracuje nad tym wątkiem życie w pandemii, życie po pandemii, czyli krótko mówiąc znowu nad różnymi rozwiązaniami, które mają nam pomóc zaadoptować się do obecnych warunków, ale też zastanawiać się nad tym, co będzie, kiedy pandemia w końcu się skończy.
Mhm. A czy właśnie oprócz pandemii były jakieś wyzwania przy tym projekcie? I jeśli tak, to gdzie one leżały? Czy bardziej w ludziach, czy w technologii, czy w jakimś właśnie umiejscowieniu tego projektu, w całej strukturze?
Mhm. No, jest to zupełnie nowe narzędzie. Ona łączy działania realizowane w miejskich wydziałach, jednostkach z energią społeczników, organizacji pozarządowych. I tak jak mówiłem, działo się to już wcześniej, ale takim na pewno wyzwaniem było właśnie bezpośrednie przełożenie na realizowane w mieście działania. Czyli krótko mówiąc, że my te wyniki tych dyskusji nie były takim tylko zaczynem, okej, coś się pojawiło, to my sobie o tym pomyślimy, tylko była właśnie ta immediacy, że po prostu zaraz taka natychmiastowość, że po zdiagnozowaniu pewnego wyzwania, problemu, znalezieniu jakiegoś pomysłu, jak można ten problem rozwiązać, on od razu był wdrażany. I tutaj muszę przyznać, że no, to jest to w ogóle w tych wątkach dotyczących partycypacji, to jest duże wyzwanie, tak samo jak z budżetem obywatelskim, że mieszkańcy głosują i głosują na plac zabaw i tak naprawdę oczekują, że ten plac zabaw się za 3-4 miesiące pojawia. Niestety to tak nie działa, bo jest cała masa procedur, których nie da się przeskoczyć i bywa, że ten plac zabaw się pojawia za rok albo za półtora. No i tutaj mamy podobną sytuację, że musimy działać tak, żeby mieszkańcy, wypracowując te rozwiązania, mogli je szybko wytestować, co jest również ważne dla nas, bo jeżeli testujemy takie rozwiązanie szybko, jeżeli ono się sprawdza, to możemy je powielać, upowszechniać, wdrażać w skali całego miasta. Natomiast jeżeli się nie sprawdzi, to mamy bardzo szybką odpowiedź, że trzeba wymyślać inne rozwiązanie, bo to się nie sprawdziło.
Mhm. A jak się panu wydaje, dlaczego ten projekt jest innowacyjny na tyle, że dotarł aż do finału europejskiego konkursu? Tak? Co w nim właśnie jest takiego najbardziej innowacyjnego?
Znaczy, ja myślę, że no, oczywiście należałoby pytać jurorów, tak? Natomiast myślę sobie, że tutaj połączenie kilku wątków, właśnie wątku partycypacyjnego, wątku innowacyjnego, czyli jakby to, że właśnie UrbanLab jest takim integratorem różnych działań, różnych pomysłów, to jest wątek innowacyjny, bo on nie jest powszechny w administracji publicznej. Tak? W ogóle jakby takie myślenie o kształtowaniu miasta właśnie przez integrowanie różnych środowisk nie jest jeszcze działaniem powszechnym, natomiast tutaj przeprowadzone no, w skali miasta, które nie jest takie małe, myślę, że to mogło zyskać uznanie jurorów.
Mhm. A gdyby pan miał radzić innym prezydentom, innym miastom, które chciałyby u siebie zrobić podobny projekt, to co by im pan poradził?
Znaczy, myślę, że przede wszystkim cierpliwość, bo powiem tak, myśmy też przymierzając się, kiedy jakby ruszaliśmy z Urban Labem, to wydawało nam się, no mamy koncept, mamy chęci, no po prostu ruszymy z kopyta. Tymczasem okazało się, że nie zawsze ten koncept był w 100% trafiony, że trzeba było pewne wątki modyfikować, że trzeba było je zmieniać, więc tak naprawdę okazało się, że potrzeba trochę więcej czasu, zwłaszcza na ruszenie z całym pomysłem, żeby on zaczął działać, żeby zaczął się ten ruch społeczny wokół Urban Labu. Potrzeba było nieco więcej czasu niż się spodziewaliśmy, więc myślę, że jeden wątek to jest cierpliwość, czyli nieoczekiwanie, że te efekty pojawią się w ciągu paru tygodni, jeżeli będzie wola. Druga rzecz to w ogóle jest taka specyfika nie tylko Urban Labu, ale w ogóle takie otwarcie na to, żeby uczyć się też na błędach. Myśmy to w Gdyni przećwiczyli też na inkubatorze innowacji społecznych. To jest taki projekt, który realizujemy już od kilku lat i ogromną nauką są nie tylko te projekty, które się udadzą, które zostają przetestowane, wdrożone, ale także ogromną naukę wyciągamy właśnie z tych projektów, które się nie udały, które na etapie opisu wyglądały bardzo interesująco, bardzo intrygująco, bardzo świeżo, a później okazało się, że jednak coś nie działa. I analiza tego, co nie zadziałało, dlaczego nie zadziałało, jest również bardzo takim uczącym doświadczeniem. Więc myślę, że drugi wątek to jest właśnie ta otwartość na uczenie, na popełnianie błędów i na uczenie się na tych błędach. No i wreszcie oczywiście trzecia rzecz to takie bardzo silne uruchomienie kreatywności, szukanie niesztampowych rozwiązań, bo lepiej wypróbować zwariowany pomysł. Jak się nie uda, wypróbujemy następny, niż na początku powiedzieć: nie, nie, to jest zbyt szalone, tego nie próbujmy. Naprawdę warto próbować, warto eksperymentować, to przynosi efekty.
Bardzo dziękuję. Moim i Państwa gościem był pan Michał Guć, wiceprezydent miasta Gdyni, która jest laureatką również w innej kategorii, w kategorii pomocy przedsiębiorczości, przedsiębiorcom w czasach COVID-u, a UrbanLab był finalistą Europejskiego Konkursu Innowacje w Polityce. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję. Do zobaczenia.